Znaczy, jestem specjalistką w zakresie ekonomii konsumpcji i socjologii konsumpcji.
Jasne, to równie blisko y, y, pedofilii jak, jak prawo morskie.
Tak, bo konsumpcja to zaspokojenie potrzeb, a potrzeby człowieka są bardzo różnorodne i w tych potrzebach są również potrzeby seksualne.
Jasne. No więc tu właśnie widzieliśmy konsumowanie się nawzajem dwóch mężczyzn, a tam zachwyt skonsumowania się nawzajem dwóch tatusiów. No zupełnie tego nie rozumiem. Naprawdę nie, jest, nie jestem w stanie zrozumieć kreowania nieprzyzwoitości.
No bo nie był pan edukowany seksualnie w swoim czasie i dlatego pan profesor tego nie rozumie.
Być może nie byłem <laughs> edukowany seksualnie, dlatego że moi rodzice, że tak powiem, widzieli e, możliwość mojego naturalnego wzrostu i tworzyli mi alternatyw, których wcale bym nie chciał. Ja jestem rad, dzięki temu może mam wnuczęta.
Nie trzeba po prostu wiedzę mieć, rzetelną wiedzę.
Proszę mi wierzyć, że mam rzetelną wiedzę.
Ale nie wiem, czy w sprawach seksu.
Dobrze, czy, e, czy,
No i pani się już na pewno tego ode mnie nie dowie, proszę panią, to już jeden czas.
czy ten...
No też tak myślę, patrząc na pana.
Wojtku, czy...